Jest rok dwa tysiące czterdziesty pierwszy. Ze źródeł zbliżonych do rządu brytyjskiego, jak i Parlamentu Europejskiego dowiadujemy się, że kwestie związane z ewentualnym porozumieniem dotyczącym Brexitu są bardzo bliskie osiągnięcia. Wciąż jednak pozostają znaczące ró-, różnice, jeśli chodzi o kwestie rybołówstwa. Myślę, że kolejne uaktualnienie sytuacji na linii Wielka Brytania-Unia Europejska będziemy mieli za około piętnaście lat. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, poniedziałek, e, trochę żartobliwie, Piotr się kłania z tej strony, witam serdecznie widzów, słuchaczy czytelników Forex Klubu. Kwestia, e, <laughs> różnic, jeśli chodzi o Brexit, a kwestia, e, zmutowanego wirusa, koronawirusa, a ma wpływ na funta. E, myślę, że, e, w znacznej mierze to, e, najsłabsze longi są dociskane w tej chwili. Problemem, e, w przypadku, e, kupujących jest, e, zejście również pod otwarcie z zeszłego tygodnia. A jedyna kwestia, która mnie osobiście tutaj pasuje, o której, e, z perspektywy funta będziemy sobie mówili, e, to taka deska ratunku w ramach, w ramach możliwego, e, dolnego swingu, jeśli chodzi o wykres dzienny. My sobie tutaj pewną jedną linię przesuniemy na ten moment odrobinę wyżej. Mówimy, e, w tym momencie o zakresach trzydzieści dwa czterdzieści cztery, no i oczywiście ten cały dolny, przepraszam, cały dolny cień. E, z perspektywy, e, tego, o czym na funcie rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu, oczywiście, e, ciężko było tutaj, e, można sobie dzisiaj gdybać z perspektywy historii tego, że weekend już minął, tak? Natomiast mówiliśmy o tym, że, e, nikogo zdziwić nie powinna, e, duża luka w dół, a, i o tym mówiliśmy jeszcze zanim rynek, e, zanim rynek domknął się w zeszłym, e, w zeszłym tygodniu. E, natomiast no, to, to po pierwsze, e, jest to już za nami, teraz, e, trzeba byłoby, e, ogarnąć temat tego, co dalej. A co dalej, to znowu według mnie musi wrócić temat tego, co mamy po, e, tego, co mamy po, e, lewej stronie tym razem, czyli pamiętacie o trójce, rozmawialiśmy sobie również, e, z tej perspektywy o trójce, o równości ruchu. No mnóstwo żeśmy, e, rzeczy odnośnie funta, e, z perspektywy, e, próby podejścia pod krótkie omówili. No i w związku z tym, że otwarcie tygodnia i kontynuacja do spodu mają miejsce, to ta góra tutaj nabiera rzeczywiście znaczenia. Oczywiście podbicie, e, z tego dolnego swingu teoretycznie może mieć miejsce, e, ale nie zdziwiłbym się, gdybyśmy sobie wykonali mniej więcej, o, co prawda z wyższych poziomów, w związku z czym pięćdziesiąt procent tej konsolidacji przetestowali, a Nie mówię, że już teraz, natomiast te jeden trzydzieści czy poziomy dolnym cieniem tuż pod jeden trzydzieści mogą zostać przetestowane. Oczywiście sytuacja, z którą mieliśmy do czynienia podczas sesji azjatyckiej i na samiuśkim początku sesji w Europie, to była kwestia popytu na dolara. No jakby nie dziwne, natomiast pytanie otwarte, czy to była szybka realizacja zysków, czy to były stop lossy tych, którzy mieli najsłabsze shorty na dolarze, czy może coś, coś generalnie innego. Jeśli chodzi o funta z perspektywy wykresu intraday, no to pytanie za milion dolarów w tej chwili, podbicie jak duże, żeby ewentualnie nie dać się złapać w jakąś niepotrzebną, w jakąś niepotrzebną pułapkę. No to popatrzmy sobie na sytuację, z którą mieliśmy do czynienia i oczami wyobraźni, oczami wyobraźni spróbujmy sobie powiedzieć o tej luce, o której mówiliśmy, że rynek ją być może domknie. Zresztą to widzimy z dziennego zieloną linię intraday, pokrywa się tutaj parę ciekawych, parę ciekawych rzeczy. No i to skoro tą lukę domkniemy, to być może, że rynek spróbuje domknąć lukę, którą mamy po dzisiejszym, po dzisiejszym otwarciu. No to popatrzmy sobie z perspektywy tego funta brytyjskiego na pewne ruchy, z którymi mieliśmy tutaj do czynienia wewnątrz tego ostatniego ruchu wzrostowego. Zobaczmy, czy gdzieś coś jesteśmy w stanie sobie przełożyć. Jeśli tak, to z tego poziomu kwestia domknięcia luki, atak na poziom <laughs> zbliżony na jeden trzydzieści pięć nie możemy, nie możemy na chwilę obecną, nie możemy na chwilę obecną wykluczyć, biorąc pod uwagę tak duże, tak duże zmienności, z którymi na funcie mieliśmy ostatnio do czynienia. Od luki do luki, a myślę, że kwestia uzbrojenia się w cierpliwość mogłaby tu być rozwiązaniem. Mamy spadek, bazę spadek, którą bym w tym wypadku na ten moment odpuścił. Czekam w takim razie z perspektywy ewentualnie e, próby podejścia pod krótkie pozycje na ten moment. A co zrobią Amerykanie, jak przyjdą, to też żeby była jasna sytuacja i czy będzie rzeczywiście próba ataku na wyższe poziomy, ewentualnie z jakiego poziomu, tak? A bo jeśli połamiemy ten over-under czy dolny swing, tak naprawdę z intraday mamy dopiero poziomy zbliżone do trzydzieści jeden sześćdziesiąt, o tym żeśmy sobie również rozmawiali. Wtedy jeśli byśmy przesunęli tą linię na ten dolny swing, no to domykamy tylko i wyłącznie lukę. Warto obserwować, natomiast nie warto ganiać się z cenami. Teraz dwie szybkie, dwa szybkie spojrzenia. Euro-dolar. Euro-dolar może być napędzany wydarzeniami na funcie poprzez eurofunta oczywiście, tak? W chwili obecnej luka w dół, która została domknięta. No i sporo tutaj będzie zależało od minimów związanych z F O M C, o tym żeśmy sobie, o tym żeśmy sobie rozmawiali. Na ten moment rynek przetestował inny poziom, o którym rozmawialiśmy, okolice zbliżone dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć i znacząca reakcja rynkowa w tym miejscu miała miała miejsce. Do obserwacji poziomy związane z otwarciem tygodnia, a dojazd ewentualnie w rejon dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, dwadzieścia dwa siedemdziesiąt mógłby być próbą podejścia pod pierwsze shorty, drugie powyżej dwudziestu trzech na nadbiciu stop lossów z, z tych maksów. Okay? Natomiast longi bez dwóch zmian. Gratulacje dla tych, którzy od samego rana tutaj sobie pilnowali dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć. Jeśli zobaczymy, jeśli zobaczymy niższe poziomy w kierunku minimów z F O M C i na niższym horyzoncie czasowym próbę zwrotu, to w dalszym pozio-, w dalszym czasie wydaje mi się, że dopóki jesteśmy powyżej tych minimów F O M C, byki będą próbowały agresywnie, zwłaszcza że mają podpórkę pod eurofuntem z tej perspektywy. Dopiero zamknięcie dnia, a później zamknięcie tygodnia pod tymi minimami rzeczywiście postawi znak zapytania, jeśli chodzi o wybicie w ogóle powyżej jeden dwadzieścia na euro-dolarze, ale tak bym widział ogólnie sytuację na tej parze euro-funt. Tutaj również luka i kolejny raz próba ataku na dziewięćdziesiąt dwa. I jeśli pamiętacie, my żeśmy w tym miejscu bodajże, ja wspominałem, że ewentualne podbicie w rejon dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa, dwadzieścia, a na przykład dokończenie biznesu tutaj, jeśli chodzi o górny swing, mogłoby być swojego rodzaju rozwiązaniem, ale oczywiście sytuacja z tym związana na ten moment w związku z tymi informacjami, poprzez które funt traci, to ta informacja jak najbardziej schodzi na dalszy plan. W tym wypadku być może zamiast próbować się siłować z euro-dolarem, to próba ewentualnego podejścia w ramach wzrostu bazy kontynuacji, ewentualna próba podejścia w rejonie pod dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, gdybyśmy zobaczyli tego rodzaju cofnięcie, pod długie pozycje na eurofuncie mogłaby być swojego rodzaju, mogłaby być tutaj z perspektywy intraday swojego rodzaju rozwiązaniem. Wracając jeszcze na wyższy horyzont czasowy na tej parze, ok, to tutaj z perspektywy tego górnego, tego górnego swingu i tego górnego cienia do obserwacji dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia, dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści z perspektywy zamknięcia dnia i tygodnia, bo to mogłoby otworzyć drogę w kierunku poziomów, na które tak naprawdę ja czekałem już jakiś czas temu, o tym sobie mówiliśmy, w kierunku dziewięćdziesiąt trzy czterdzieści, dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt, a przy generalnie rzecz biorąc negatywnym sentymencie, jeśli chodzi o funta, to jak najbardziej, nawet parytet, nie wykluczyłbym parytetu, który mógłby wchodzić w grę. Jeśli chodzi o kalendarz, w dniu dzisiejszym pusto. Ciekawie się zrobi z perspektywy funta i dolara jutro, później dolar również ciekawie będzie wyglądał w środę i do tego będziemy sobie wracali.
Tak jak mówię, z perspektywy kalendarza dzisiaj nic specjalnego, natomiast na jedną rzecz chciałbym zwrócić Waszą uwagę, żebyście się nie dali złapać w pułapkę, jeśli chodzi o indeksy i krótkie pozycje na indeksach. W okolicach godziny piętnastej w Europie, czekajcie, sprawdzę sobie tylko mm, dokładnie. Tak jest. Na bazie informacji z New York Timesa w okolicach piętnastej mamy mieć autoryzację szczepionki Pfizer-BioNTech i kwestię rozpoczęcia dystrybucji, w związku z czym <laughs> uważajcie, bo to jeszcze może zadziałać w ramach tak zwanego V-shape recovery, czyli formacji V, albo nawet ewentualnie użyć tego spajku, jeśli go zobaczymy, do tego, żeby próbować podejść pod krótkie pozycje. Na ten moment dość istotna kwestia to kwestia, gdzie będziemy na koniec dnia, bo w tej chwili poziomy zbliżone do dwanaście tysięcy sześćset czterdzieści to są poziomy do obrony przez handlujących długą stronę rynku, natomiast shorty dopiero gdzieś w okolicach maksów z piątku, maksów z czwartku w ramach próby budowy i podejścia pod tak zwany górny swing. Zobaczmy sobie to w ten sposób by mogło wyglądać, czyli okolice zbliżone do dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt, dwanaście tysięcy osiemset mogłyby wchodzić w grę. Zamknięcie pod dwanaście tysięcy sześćset czterdzieści siedem teoretycznie otwiera drogę do tych dwóch dolnych cieni, które broniły dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt na technologicznym indeksie Nasdaq. Tu już nie tylko, tu już nie tylko trójka, ale tu już nawet czwórkę możemy sobie bardzo fajną wyrysować. Na ten moment, tak jak mówię, ponieważ jesteśmy powyżej tej, tego cofnięcia, a to mierząc długie pozycje, gdzie ewentualnie a możemy wylądować, jeśli te minima, przypominam, zostaną utrzymane, no to oczywiście odmierzamy sobie ten spadek, który miał miejsce, odkładamy do góry i tam gdzieś okolice powyżej trzynastu tysięcy nam wychodzą. Tak bym to widział. Pamiętajcie, pamiętajcie o tej, o tej szczepionce i o tym, o tym ewentualnie o, te, o tej autoryzacji a z perspektywy indeksów w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.